Na początku była idea, żeby w jednym miejscu, w jednym czasie zebrać jak najwięcej ludzi zajmujących się innowacjami w Polsce. Przedsiębiorców małych, dużych, spółki Skarbu Państwa, startupy, firmy rodzinne. Po drugie, naukowców, przedstawicieli uczelni i centrów transferu technologii, ośrodków badawczo-rozwojowych. Po trzecie, samorządowców. Po czwarte, zaprośmy branżę kreatywną. Mamy wspaniałych architektów, designerów, twórców gier komputerowych. Zaprośmy do tego też wszystkie instytucje, które zajmują się wspieraniem rozwoju innowacji w Polsce. Zaprośmy ambasady. Zaprośmy ambasady i atasze gospodarczych, izby gospodarcze. Do tego wszystkiego dorzućmy młodych ludzi. Zaprośmy ich. I teraz wyobraźcie sobie te wszystkie grupy w jednym miejscu, w jednym czasie, w czasie festiwalu, nie konferencji, festiwalu. Całe miasto będzie grało. Chodzi też o to, żeby Festiwal Innowacji PL:ON był jak najbardziej dostępny, żeby jak najwięcej osób mogło sobie na to pozwolić, czyli tak będziemy kalkulować cenę. PL:ON. Inaczej PLO. Wpiszcie w kalendarz.